Uroczyste i zarazem symboliczne przekazanie kluczy do pierwszych mieszkań socjalnych w podwieluńskim Gaszynie odbyło się tuż po ostatniej sesji Rady Miejskiej. Przybyli zatem niektórzy radni, przewodniczący Komisji Mieszkaniowej i rzecz jasna burmistrz Wielunia.
Chciałem Państwu pokazać, że faktycznie czasami nawet w gospodarczym budynku można przygotować takie mieszkanie, które godzi się dać człowiekowi drugiemu i w żaden sposób, mam nadzieję, że po zapoznaniu się z wyposażeniem jak wewnątrz ci nasi mieszkańcy gminy Wieluń, którym może niekoniecznie się super na dzisiaj dobrze wiedzie, ale życzymy im tego, żeby jednak to jest jako pomieszczenia tymczasowe, żeby wybili się i udało się zgromadzić tyle funduszy, że będą mieszkać być może w innych, jeszcze ciekawszych pomieszczeniach, ale dzisiaj mamy naprawdę poczucie spełnienia, że kolejne osoby, szczególnie te maluchy, anioły cudowne, żyją w godziwych, pięknych warunkach.
Przypomnijmy, że pierwotnie adaptacja budynku dawnej fermy drobiu przygranicznej na cele mieszkaniowe wraz z zagospodarowaniem otoczenia miała zakończyć się w połowie grudnia ubiegłego roku. Taki termin zapisano w umowie z wykonawcą. Mieszkania miały być więc zasiedlone w połowie roku, ale pojawiły się kłopoty z przyłączem energetycznym. Ostatecznie lokale mieszkalne podłączono do energii elektrycznej w sierpniu.
My ze swej strony jako Komisja Mieszkaniowa podjęliśmy ten ciężar na siebie i byliśmy za tym, żeby to, co dziś tutaj za chwileczkę Państwo zobaczycie, powstało. Mało. Ten teren, który tutaj jest, jeszcze w przyszłości pozwoli ewentualnie pobudować następny budynek socjalny, nie powodując takiego zagęszczenia, bo jest dość istotną rzeczą, żeby te budynki socjalne nie było ich tak dużo, żeby nie robić takiego środowiska. Wiecie Państwo, o co mi chodzi, żeby to nie było takie skupisko. A to, co pan burmistrz powiedział, ci wszyscy Państwo, którzy tu mieszkają w lokalach socjalnych, w przypadku poprawy warunków finansowych głównie, mają pełne prawo wystąpić do burmistrza w tym przypadku za naszym pośrednictwem. Bardzo chętnie dokonamy zamiany lokalu socjalnego na lokal komunalny, poprawiając ten statut tego najemcy.
Większość mieszkań jest dwupokojowa z wyposażonym aneksem kuchennym oraz łazienką z bojlerem i kabiną prysznicową, ale jest i jeszcze większe mieszkanie, ponad 50-metrowe. W gminie Wieluń w kolejce na przydział lokalu socjalnego czeka ponad 80 osób, ponad połowa w tej liczbie na podstawie wyroku sądowego. A jak mieszkania podobają się nowym lokatorom? Czy są zadowoleni z warunków?
Bardzo miło się tu mieszka, bardzo miłe sąsiedztwo jest. No Bardzo dobre warunki są, tak.
No a teraz się Państwo pochwalcie warunkami.
Dobre warunki, nie? Bardzo ładne wyposażenie i wszystko, nie?
Bardzo dobre.
Tak się Państwo spodziewaliście, że tak to będzie wyglądać?
Nie, nie.
Czyli jest lepiej, tak?
Tak lepiej jest niż było, co my mieszkaliśmy tam, tak? Prawda? No a tu jest naprawdę pięknie, można powiedzieć. Nie ma porównania tam, cośmy mieszkali, a tutaj.
Jaki Państwo macie metraż tutaj?
39 metrów. Dwa pokoiki są z aneksem kuchennym, tak, i łazienką.
A, dwa pokoiki, tak? Aha. To jest taki dość duży przeskok, jeśli chodzi o te warunki mieszkaniowe. Gdzie Państwo mieszkaliście do tej pory?
Taki w miarę sam, tylko że warunki są inne, tak?
Warunki są inne.
Lepsze, ładniejsze są mieszkania i fajnie.
To rzeczywiście ta infrastruktura, która się jeszcze będzie robiła, czyli droga i tak dalej, i tak dalej, to jest dość uciążliwe, czy dajecie jakoś radę sobie tutaj przemieszczać się stąd?
Na razie dajemy radę. Zobaczymy, jak to będzie zimą, ale myślę, że do tego czasu tutaj ma być wysypane, więc nie powinno być mniejszego problemu.
Dajecie radę, tak? Aha, czyli jest nadzieja, że nie utoniecie w wodzie ani błocie.
Mamy nadzieję taką, <laughs> że nie utoniemy.
Pewna taka wizja tej przestrzeni, która przez lata jakby nie można było ubrać dokładnie, co z tym zrobić, masę pomówień, niepotrzebnych rzeczy. Dzisiaj udowadniamy poprzez determinację i przyznane środki przez Radę Miejską wszystkie jakby założenia związane z zagospodarowaniem tego pięknego terenu stały się już faktem. Oczywiście to jest pierwszy etap. Kiedy dobrniemy, dzisiaj wiemy, że kolejny, czyli do końca już cały ten budynek, firma jest wyłoniona, wchodzi w najbliższych 2 tygodniach już na plac budowy.
Kanalizacja się buduje, a później następny etap to sprawa, żeby ci państwo, ci ludzie mogli w sposób dogodny stąd się poruszać, tak jak jest na ulicy POW 46.
Przy Granicznej w niezagospodarowanej części fermy planuje się utworzenie jeszcze kolejnych 22 mieszkań socjalnych. Bank Gospodarstwa Krajowego przyznał na budowę dofinansowanie w wysokości 480 tysięcy złotych, a całkowity koszt inwestycji sięga ponad miliona złotych. Teraz trzeba będzie jeszcze zająć się drogą dojazdową do mieszkań, bo idzie jesień i dobrze by było, gdyby nowi lokatorzy docierali do swoich lokali suchą nogą.